A my, moi drodzy, słuchajmy się w lekcji z Pisma Świętego i na początek Księga Starego Testamentu, lekcja z Księgi proroka Malachiasza.
Oto ja posyłam mojego anioła, aby mi przygotował drogę przede mną. Potem nagle przyjdzie do swojej świątyni Pan, którego oczekujecie. To jest anioł przymierza, którego pragniecie. Zaiste on przyjdzie, mówi Pan zastępów. Lecz kto go będzie mógł znieść dzień jego przyjścia i kto się ostoi, gdy się ukaże? Gdyż jest on jak ogień odlewacza, jak łuk foluszników. Usiądźcie, aby wytapiać i czyścić srebro. Będzie czyścił synów Lewiego i będzie ich płukał jak złoto i srebro. Potem będą mogli składać Panu ofiary w sprawiedliwości. I miła będzie Panu ofiara Judy i, i Jeruzalemu, jak za dni dawnych, jak w latach minionych. Amen.
Amen. Wysłuchajmy lekcji Nowego Testamentu zapisanej w liście apostoła Pawła do Filipian. Poza tym, moi bracia i siostry, radujcie się w Panu. Nie jest dla mnie uciążliwe pisać do was o tym samym. Dla was zaś jest to pożyteczne. Strzeżcie się psów, strzeżcie się złych pracowników, strzeżcie się fałszywego obrzezania. My bowiem jesteśmy obrzezaniem, my, którzy służymy Duchowi Boga i chlubimy się w Chrystusie Jezusie, a nie pokładamy ufności w ciele. Chociaż ja mógłbym pokładać ufność również w ciele. Jeśli ktoś uważa, że może pokładać ufność w ciele, to tym bardziej ja, obrzezany ósmego dnia, z rodu Izraela, z, z plemienia Beniamina, Hebrajczyk z Hebrajczyków, według prawa faryzeusz, co do gorliwości prześladowca Kościoła, co do sprawiedliwości wynikającej z prawa człowiek nienaganny. To jednak, co było dla mnie zyskiem, uważam za stratę ze względu na Chrystusa. Nawet wszystko uznaję za stratę ze względu na przewyższające wszystko poznanie Chrystusa, mojego Pana. Amen.
I przed czytaniem Ewangelii zaśpiewajmy hymn Jezu, Tyś jest światłością mej duszy.
Jezu, Tyś jest światłością mej duszy, niech ciemność ma nie przemawia do mnie już. Jezu, Tyś jest światłością mej duszy, daj mi moc przyjąć dziś miłość Twą. Jezu, Tyś jest światłością mej duszy, niech ciemność ma nie przemawia do mnie już. Jezu, Tyś jest światłością mej duszy, daj mi moc przyjąć dziś miłość Twą.
I wysłuchajmy tekstu z Ewangelii Łukasza z trzeciego rozdziału.
Działo się to w piętnastym roku panowania cesarza Tyberiusza. Poncjusz Piłat był wówczas namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, jego brat Filip tetrarchą Iturei i ziemi Trachonickiej, a Lizaniasz tetrarchą Abileny. Arcykapłanami byli Annasz i Kajfasz. Wtedy Bóg przemówił na pustyni do Jana, syna Zachariasza. Jan przemierzył więc całą krainę nad Jordanem, głosząc chrzest opamiętania dla opuszczenia grzechów, jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie przed Nim ścieżki. Każda dolina zostanie zasypana, każda góra i pagórek zostaną zrównane. Kręte drogi będą wyprostowane, a nierówności wygładzone. Każdy człowiek zobaczy zbawienie Boga. Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, zdolne osądzić zamiary i myśli serca. Amen.
Amen.
Łaska Pana Jezusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi. Amen. Siądźmy, moi drodzy. Moi drodzy, jak czytamy Pismo Święte, odnajdujemy w nim wiele różnych historii. I te historie biblijne tak naprawdę są świadectwem tęsknoty, też naszych ludzkich poszukiwań, ludzkich marzeń związanych z tymi pytaniami o Boga, o Jego obecność w świecie, o rozumienie swojego życia, o Jego sens, cel. I to wszystko jest w tych historiach. I te historie dzięki temu są uniwersalne. Możemy w nich odnajdywać siebie i to pomimo tego, że są tekstami sprzed setek i tysięcy lat. Dlatego też, moi drodzy, pielęgnujemy pamięć o tych historiach i powtarzamy je sobie. Tak było przez wieki i tak też dzieje się w Kościele. Dlatego w Kościele czytamy, rozważamy, rozmyślamy nad Pismem Świętym, nad biblijnymi historiami. I dziś, zobaczcie, słuchamy historii o Janie Chrzcicielu. Bóg powołał go do głoszenia Jego słów. Jan jest prorokiem. W innym części Ewangelii znajdziemy charakterystykę tego, jak wygląda on jako prorok. Że jest ubrany w ubiór z sierści wielbłądziej, e, czyli powiedzielibyśmy taki prosty, twardy też styl życia, który go charakteryzuje. Jest samowystarczalny też w sposobie odżywiania. Jak pamiętacie, żywił się szarańczą zmieszaną z miodem leśnym. I co więcej też Jan Chrzciciel jest tym, z którego, można powiedzieć, promieniuje taka niezależność. Jak czytamy też w Ewangelii, do Jana schodzą się tłumy, a Jan żyje na pograniczu pustyni i rzeki Jordan. I ściągają do niego tłumy z Jerozolimy i z okolic. I zobaczcie, że ciekawym jest, że do Jana, który urzęduje tam w, na pograniczu pustyni, przychodzą tłumy. I tłumy, które przychodzą, aby słuchać jego kazań. I co też jest ciekawym, że powiedzielibyśmy, że to nie Jan przyszedł do ludzi, nie poszedł do miasta, do Jerozolimy, gdzie wydawałoby się, że będzie więcej ludzi, gdzie tak należałoby zrobić. Jan Można powiedzieć, był tym, do którego przychodzą inni. Przychodzą i tłumnie się przy nim gromadzą. Przychodzą na pustynię, a pustynia też, moi drodzy, w tej mentalności żydowskiej, ich świadomości jest bardzo ważnym miejscem, bardzo ważnym miejscem też pamięci. Bo właśnie na pustyni lud żydowski, lud izraelski, kiedy wędrował, tam uczył się Boga, tam doświadczał Boga i uczył się zaufania Mu. Więc ta pustynia jest takim bardzo ważnym miejscem i przychodzą do Jana z tą świadomością, że na tej pustyni działy się wielkie rzeczy i tu też wierzą, że będą się działy wielkie rzeczy dla nich za pośrednictwem Jana. I Jan też chce poruszyć właśnie swoich, można powiedzieć, pobratyńców. Mówi o zbliżającym się przyjściu Mesjasza, wzywa ich do nawrócenia, czyli do prostowania swoich poplątanych sytuacji życiowych i mówi o tym, że nadchodzi Mesjasz. I wyrazem tego właśnie ma być też chrzest w rzece Jordan, chrzest nawrócenia. I pomyślmy teraz przez chwilę o nas. Pomyślcie o problemach, jakie przeżywacie lub które też może niedawno były waszym udziałem. Czy wtedy, powiedzmy, będąc w ogniu tego problemu, trudności, kryzysu, czy lubilibyście, jakby ktoś wam dawał proste rozwiązania? Czy ufacie wtedy prostym rozwiązaniem, że ktoś mówi, wystarczy zrobić tylko to? No właśnie, a dzisiejsza Ewangelia zachęca nas do tego, aby spróbować uprościć swoje życie, czyli zatrzymać się, postarać się o znalezienie dystansu do naszych problemów, wyzwań, trudności, nauczyć się też uważności, choćby, nie wiem, delektowania się chwilą z najbliższymi, czy powiedzielibyśmy takie bardzo ważne i też istotne, kiedy spotykamy się razem i wspólnie jemy posiłek, to jemy bez patrzenia w ekran telewizora czy telefonu, tylko zajmujemy się sobą, patrzymy na siebie, rozmawiamy ze sobą. Wydaje się to takie niezwykłe, ale to nie jest powszechna praktyka. Czy praktowa- czy praktykowanie prostych słów przepraszam, proszę, dziękuję, które też nie są bardzo często w naszej codzienności, a one, myślę, rozwiązywałyby tak wiele sporów, konfliktów, one by dawały tyle nadziei i też pomagały. Takie proste słowa. I to wezwanie do prostoty to również wezwanie do zastanowienia się nad tym, co jest dla nas najważniejsze.
Wyzwania czy różne problemy, które doświadczamy, podpowiadają nam właśnie często, co jest najważniejsze, też upraszczają nasze życiowe decyzje. Tak jak już mówiłem tutaj niedawno, że ludzie, którzy odchodzą, którzy umierają, w takiej chwili też potrafią zobaczyć na swoje życie, spojrzeć wstecz z dystansem i mówić tak naprawdę, co było istotne i ważne. I najmniej istotne i ważne wtedy była praca, pogoń za pieniędzmi. Najcenniejszym zwykle było realizowanie marzeń, spędzanie czasu z sobą, poświęcanie czasu swoim bliskim, swoim pasjom. Te trudne historie, trudne nasze doświadczenia, choroba często właśnie upraszcza, pomaga nam zobaczyć, co jest tak naprawdę dla nas ważne. I Ewangelia też chce, abyśmy starali się uprościć, zobaczyć to, co jest istotne i ważne, to, co szczególnie potrzebujemy. I dzisiejsza Ewangelia uczy nas jeszcze czegoś ważnego. Jan Chrzciciel, który prowadzi swoją działalność, powiedzielibyśmy kaznodziejsko-chrzcielną w okolicach Jordanu, jest też odbierany jako gwiazda. Przychodzą do niego tłumy, gromadzą się, podziwiają go, słuchają. Przychodzą ludzie zwykli i przychodzą też ludzie ważni, bogaci i biedni, wpływowi i mniej wpływowi. Jan też ma swoich uczniów. I zobaczcie, co robi Jan. Jan nie skupia się na sobie, mówi, że jest tylko posłańcem, że jest znakiem, który wskazuje drogę do Boga. A ujmując to w jednym z haseł reformacji, w której wyrasta też nasz Kościół, jedno z tych haseł brzmi: tylko Chrystus i tylko Bogu chwała. I zobaczcie, w świetle takiego hasła Kościół, nabożeństwa, duchowni nie mogą zasłaniać Boga. Kościół jest wspólnotą zgromadzoną wokół Chrystusa, a nie wokół pastora, wokół litera, wokół innych osób. Wokół Chrystusa. I słowa proroka są też wezwaniem do nas, że zobaczcie, że my też jesteśmy takim znakiem dla innych, naszych przyjaciół, rodziny, dzieci, aby prowadzić ich do Boga, do relacji z Nim. I to ważne i to jest też bardzo odpowiedzialne zadanie. Bóg je nam powierzył. W Ewangelii Jezus ujmie to obrazowo też mówiąc, że jesteśmy solą i światłem dla świata. Takie jest nasze zadanie. I to jest bardzo odpowiedzialne zadanie, ale jak spojrzymy na to, to zobaczycie, zobaczmy, że jest to też wyraz wielkiego zaufania Boga do nas. Boga, który też ufa Tobie, że chce zmieniać świat przez Ciebie, razem z Tobą. Jesteśmy więc bardzo ważni i cenni dla Boga. I to bardzo.
W dzisiejszym tekście też można zobaczyć jeszcze coś. Do Jana ściągają tłumy i Jan swej prorockiej niezależności wzywa do nawrócenia, wzywa do zmiany życia. I tłumy są pełne nadziei, pragną zmiany w swoim życiu, przychodzą do Jana i możemy spytać, dlaczego? Dlaczego te tłumy tak licznie przychodzą do Jana? Jak rozumieją to, co Jan mówi? I moi drodzy, ci ówcześni słuchacze Jana zrozumieli, że muszą się nawrócić, że muszą zmienić swój sposób myślenia, odwrócić się od grzechu, zwrócić się w stronę Boga, odwrócić się od obojętności wobec Boga do miłowania Go, od braku zaufania do zaufania Bogu, od nieposłuszeństwa do posłuszeństwa. To rozumieją. Ale co więcej, przeczytamy dalej, że poselstwo Jana jest też pełne groźby. A przede wszystkim Jan mówi do przychodzących do niego, że mają mało czasu. To przeczytamy w dalszym tekście Ewangelii. Zachęcam, żebyście przeczytali. Jan mówi bardzo groźne słowa, że mają mało czasu, że zmiany w życiu trzeba robić tu i teraz, że nie można czekać. I język Jana jest twardy i dlatego ludzie się nawracają, czego wyrazem jest też chrzest nawrócenia. I ci ludzie gromadzą się i przychodzą do Jana nie tylko dlatego, że chcą zmienić coś w swoim życiu, że chcą się nawrócić. Ludzie przychodzą do Jana, bo w tamtych czasach, w tamtym momencie historii Izraela są rozpaleni nadziejami eschatologicznymi. Moi drodzy, oni tęsknią za interwencją Boga. Ich świat jest pełen niesprawiedliwości. Są zniewoleni przez Rzymian, oszukiwani przez swoich władców i skorumpowane i uwikłane politycznie duchowieństwo. Czują się bezradni, nie mają nadziei, że coś mogą zmienić. I powtarzają więc sobie różne proroctwa, że to już, że już zaraz nastąpi koniec świata, że trzeba wypatrywać znaków i Jan, którego słyszą i widzą, jest takim znakiem. I to jest ich, można powiedzieć, kluczowe doświadczenie, które otwiera ich uszy, otwiera ich umysły na Jana, na słowa Jana. Tęsknią za boską interwencją. I moi drodzy, jest to ciekawe, bo myśli o końcu świata co jakiś czas bardziej lub mniej też wybrzmiewają w his- naszej historii, w historii naszej kultury. I ich wspólną cechą jest zawsze strach, lęk, ale też nadzieja, że przyjdzie ktoś lub coś, że zburzy wszystko, naprawi świat albo będzie można zacząć budować go od nowa. I jak byście przeglądnęli tak choćby filmy, które wytwarza Fabryka Snów w Stanach Zjednoczonych, ale nie tylko, to powstaje bardzo dużo filmów o tematyce, można powiedzieć, takiej apokaliptycznej, eschatologicznej, gdzie często Różne klęski naturalne niszczą ludzkość, niszczą cywilizację, gdzie robią to też albo na przykład przybysze z kosmosu, różne epidemie, ale też siły demoniczne i tych filmów jest cała masa. I one też wyrażają ducha naszych czasów, lęk i strach o to, co będzie. I w chrześcijaństwie tych apokaliptycznych tęsknot też jest bardzo wiele. Jest wiele wspólnot, wiele kościołów, które wręcz tym żyją, żeby wypatrywać znaków, kiedy nastąpi koniec. Gdzie marzą o tym, żeby Bóg przyszedł, zaprowadził sprawiedliwość, ukarał złych i dokonał odpłaty tym wszystkim, którzy niszczą świat i ludzi. Jest wiele ruchów religijnych, które na końcu świata, przepowiadaniu końcu świata rekrutowały swoich członków, mówiąc, że będzie w tym roku, w tamtym roku. Jest to popularne, jest to wyraźna tęsknota, czy też, która rozpala się w sercach dzisiejszego człowieka. I zobaczcie, że tak samo było za czasów Jana, więc ta historia też w niej możemy odnaleźć siebie. W takim kontekście wczoraj i dziś słuchajmy się w słowa Jana, jak brzmią. Jan mówi, że zbliża się koniec, nadchodzi Mesjasz, ale Jan mówi jeszcze coś ważnego, co często umyka tym, którzy czekają na koniec. Mówi, przygotujcie drogę dla Mesjasza. I to są, moi drodzy, bardzo ważne słowa, bo nie chodzi tu o bierne czekanie, że Bóg zrobi coś za nas, że wszystko naprawi i powie do nas: zapraszam was teraz, już posprzątałem świat, już naprawiłem wszystko wokół was, teraz możecie przyjść. Bóg tak nie mówi. Mówi, przygotujcie drogę pańską i to przygotowanie zakłada działanie, zmienianie świata wokół, przesycanie go wartościami ewangelicznymi, a mówiąc językiem Jezusa, budowanie Królestwa Bożego. To jest ta aktywność. To jest ta aktywność, która jest przesycona też wszelką działalnością skupiającą się na tym, aby budować równość między ludźmi, sprawiedliwość społeczną, walczyć z przemocą. Możemy wymieniać tego całą masę. To wszystko, co powoduje, że świat wokół nas jest lepszy i przyjemniejszy do życia. I to dotyczy też nas, naszych serc, naszych myśli, bo Bóg też nas kształtuje, wpływa na nas, nas zmienia, ale też robi to we współpracy z nami.
Czyli to też nie jest tak, że wszystko zrzucę na Boga, pomodlę się do Niego, niech mnie Bóg zmieni, niech mnie wyleczy z uzależnień, niech weźmie to ode mnie, niech znajdzie mi pracę, ja będę czekał. I też nie o to chodzi. Mamy z tym Bogiem współpracować, przygotowywać tą drogę pańską, aktywnie się też zaangażować w to. I to przygotowywanie drogi pańskiej to też, moi drodzy, wypatrywanie Boga, który do nas przychodzi i przychodzi na rozmaite sposoby. Przychodzi przez doświadczenia, w których musimy Go dostrzec, zobaczyć. Przychodzi przez inne osoby. Bym powiedział, że to jest nawet najważniejsze Jego przyjście. Przychodzi też przez poruszenia naszego serca. Przychodzi też przez modlitwę czy głos Pisma Świętego, które czytamy. Dlatego, moi drodzy, miejmy takie oczy ku widzeniu, uszy ku słyszeniu i serca, by wyczuwały Boga, który przychodzi do nas ciągle i wciąż na nowo. Amen. Dziękujemy. I przyjmijcie Boże życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc naszych i myśli naszych w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Amen. Moi drodzy, w odpowiedzi na to słyszane i zwiastowane słowo wyznajmy naszą wiarę. Zróbmy to dzisiaj wyznaniem wiary apostolskiej, które znajdziemy na stronie czterdziestej piątej w naszych kancjonałach. I tak wspólnie mówmy.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jednorodzonego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi na prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, skąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny. Amen. Przygotowując się do Komunii Świętej, zaśpiewajmy hymn z T Z Ty nas miłujesz.